Wikingowie i muchomor czerwony. Wiesz, że według starych przypowieści wikingowie swoją dzikość w bitwie zawdzięczali grzybom. Berserkowie, ci najsłynniejsi wojownicy, walczyli jak w transie. Podobno nic nie było w stanie ich zatrzymać. Jedna z legend mówi, że przed bitwą podjadali muchomora czerwonego. Miał im dawać odwagę, siłę i kompletny brak strachu. Brzmi, brzmi jak magiczny doping? No właśnie. Problem w tym, że historycy nie mają na to dowodów. To raczej taki dziewiętnastowieczna taka hipoteza inspirowana tym, że w kulturach syberyjskich naprawdę używano muchomora w rytuałach. W rytuałach. Czy to prawda, czy tylko legenda? Tego nigdy się nie dowiemy. Ale mit o wikingach i czerwonym muchomorze nadal żyje. I przyznaj, pasuje do wizerunku, prawda?